Jestem twoim kibicem. Team Biceps, mam subskrypcję.
Nie masz, sprawdziłem cię.
Nie, <laughs> mam.
Ale oszukujesz. Czemu oszukujesz? Nie dość, że masz chińskie znaki, to jeszcze ściemiasz, ty.
Nie ściemniam.
Ale jesteś trolem, ja nie mogę. Dobra, gościu, no sorry, no sorry, sorry gościu, no.
No jak trolem?
W następnym miesiącu, w następnym miesiącu przyjdź, trzeba wpisać się na listę.
Jeden mecz.
Tylko lista ma dwa tysiące osób, jesteś ostatni jak na razie.
Dobra. A ten... Mm, mogę zagrać?
No chyba w następnym miesiącu powiedziałem, tak?
A ja w tym tym.
No to w tym zagrasz, pod koniec miesiąca.
Poczekaj, se wpiszę w kalendarz. O której godzinie?
No nie wiem, jak będę streamował, no to wbijesz, tak?
Dobra. A w tym tygodniu?
Welcome and thank you, my friend.
No streamuję teraz właśnie. Czy jak...
No to zagrajmy.
Nie mogę, nie.
Jak mi zaśpiewasz Tarzana całego?
Dobra, daj mi chwilę.
Ale, ale masz pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Poczekaj.
Start! Dobra, niestety, egzaminu nie zdałeś, jak z prawem jazdy.
Nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
To jest jak z prawem jazdy, jak się na sto pięć zatrzymasz, kurwa, nie zdałeś. Na razie, ziomek. W następnym miesiącu.
Zaśpiewam, nie?
<laughs> Nie mogę, nie.
Ale wariat. Nie ma, nie ma już, nie ma.
Wrócił.
Ta tańczy jak szalona.
Nie wiem, po co to funny cały czas, nie?
Welcome and thank you, my
Ale gość.
Nie wiem.
friend.
Welcome and thank you, dick. We have an enemy, we have an enemy.
Biceps is always with you.
Ale gość, ale gość.
Ale wkurwia to.
Ja jestem nie do złamania, ja jestem nie do złamania, kurwa. Za przeproszeniem.
This guys from Poland, really.
Oni muszą wchodzić po Steamie jakoś do ciebie tam. Nie wiem, jak to robią.
Goście, people from Poland, my friend. Sorry, my friend, but I love my country, but some, sometimes people from my country. Papieża, takie teksty to ja znam jak na, jak na gówno papu wołałeś, wiesz? Takie tekściki, ty.
Na karetkę I O I O.
Okej. Ty, no nie wytrzymam, czemu oni tu wchodzą, ty?
Po, chyba po tobie, wiesz? Ktoś musi mieć ciebie znajomych i wiesz, wbijałem do poczekalni, to mi się wydaje przynajmniej.
Aha.
Nie musiał się offline chyba zrobić na Steamie, ale wtedy nie zaprosisz nikogo.
Aha.
By musiała być już piątka tutaj w party.
Pozdrowienia od Bieniasa!
Pozdro, pozdro!
No nie.
Co robisz, gdy masz awarię w domu? Do tej pory pierwszym krokiem była wyszukiwarka, szukanie, dzwonienie i proszenie o pomoc. Nieznajomy dotrze do twojego domu, spóźniony.
I zrób się może offline teraz, jak będziesz szukał. Może nie wejdzie.
Słyszysz mnie? Słyszysz mnie?
No.
Nie do, nie do tego mówię.
No, słyszę.
Słyszysz mnie? Do ciebie. Słyszysz mnie?
A.
Halo? Ten, co chciał zagrać.
Pasha, my friend, how are you?
Halo?
Hello, my friend.
Hej, hej.
Hej, abo.
Hello.
Poczekaj. Możesz się odezwać, gościu? Po co tu wchodzisz?
No kurde no!
Po co wchodzisz, gościu? No czemu taki przypał siejesz? This some idiots from Poland, from my country, some idiots.
<laughs> A ja, znalazłem. Accept.
Accept, my friend.
Accept, accept, fast accept, because this idiot joined few seconds.
<laughs>
Accept! Frimp! Yes.